Słubickie koguty wielkimi krokami zbliżają się do grona drugoligowców siatkówki mężczyzn. Przed nami mecz na szczycie tabeli trzeciej ligi. Oto zaproszenie na ten pojedynek.
Nadszedł ten moment w sezonie, kiedy będziemy oddzielać chłopców od <laughs> mężczyzn i zbliżamy się do końca rundy zasadniczej. Pozostał nam ostatni mecz do zagrania. Mecz z drużyną z Międzyrzecza. To będzie taki test przed playoffami. Zmierzymy się z drużyną, która w tym sezonie nie przegrała jeszcze żadnego meczu. Tak naprawdę przegrała dopiero jeden set. Będziemy chcieli się postawić, będziemy chcieli pokazać, że możemy z nimi rywalizować. No i da nam to taką pewną odpowiedź, na co nas będzie stać w tej rundzie finałowej. Forma jest niezła, mamy jakieś tam drobne problemy zdrowotne, ale sobie z nimi w miarę radzimy. Zespołu nie wzmacniamy na, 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 na ten moment. Gramy z, z tymi chłopcami, którzy, którzy przez cały sezon jakby pracowali na to, żeby być w tym miejscu, w którym jesteśmy. No i będziemy walczyć. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Sobota, pierwszego marca, godzina siedemnasta, sala w szkole podstawowej numer dwa w Słubicach. Przygotowaliśmy też niespodzianki dla kibiców, którzy przyjdą, więc zapraszamy i, i kibicujcie nam Państwo.